Dzień dobry, kochani. Zgodnie z zapowiedzią i zgodnie z waszymi chęciami, ponieważ okazuje się, że jednak lubicie te środowe moje czytanie. Dziś kolejna książka, która została wydana <clears throat> w wersji książkowej Szczęście dla każdego, ale w tej chwili dostępna jest tak naprawdę w wersji audio. To jest akurat dobry układ, dlatego ta wersja audio, dlatego że są to bardzo krótkie teksty. Są to króciutkie teksty, krótsze niż moje podcasty, czyli znakomicie nadające się na podróż samochodem czy gdzieś w jakiejś innej sytuacji, właśnie po to, żeby przeczytać, posłuchać sobie takiego krótkiego tekstu. Są też dość proste, bo przyświecała mi idea takiego właśnie zwykłego, prostego przekazywania tego, co wydaje mi się najważniejsze w rozwoju osobistym. Książka powstała jako kontynuacja pierwszej książki, którą czytałam ostatnio, czyli o lepszym życiu, rozważania z psychologią w tle. Tutaj są rozmyślania z psychologią w tle i szczęście dla każdego. Ta książka powstała dlatego, że bardzo dobrze sprzedawała się poprzednia. W związku z czym wydawnictwo doszło do wniosku, że może można zrobić drugą taką książkę. Tutaj również są cytaty wybrane przez dwie panie, panią Elę Skwarę i Kornelię Błaczkowską. Dwa rozdziały przeczytam. Pierwszy, tworzenie człowieka. Nasza postawa w stosunku do drugiego człowieka rodzi się z tego, na czym się koncentrujemy, jakie informacje na jego temat powtarzamy i kolekcjonujemy w podświadomości. Jeszcze raz, bo to bardzo ważne. Nasza postawa w stosunku do drugiego człowieka rodzi się z tego, na czym się koncentrujemy, jakie informacje na jego temat powtarzamy i kolekcjonujemy w podświadomości. Ktoś by powiedział, no ale zaraz, przepraszam, chyba bierze się przede wszystkim z jego zachowania. No nie. Z tego, co my w tym zachowaniu widzimy, na czym my się koncentrujemy i co zatrzymujemy dla siebie. Oczywiście to ma związek z zachowaniem, ale różni ludzie koncentrują się na różnym zachowaniu i z niejednakowym również natężeniem tego. Jedni wierzą, że to dzieło boskiej kreacji, inni, że to efekt ewolucji, a zatem przyrody. Nikt nie ma wątpliwości, że to owoc zespolenia seksualnego dwojga ludzi. Ja sądzę, że jest W nas coś z każdej z tych sił twórczych. Jest w nas dużo ze świata przyrody, ale jest i boski pierwiastek. No i na pewno sporo mamy z rodziców. To nie koniec tworzenia. Podlegamy jeszcze siłom społecznym, które nas kształtują i najważniejsze, kształtujemy się sami. Tak, to my decydujemy ostatecznie, co zrobimy z tymi wszystkimi odziedziczonymi i wdrukowanymi w nas programami. My wybieramy, czy będziemy żyć w zgodzie z tymi, które są najsilniejsze i poddamy się przypadkowi, czy przejmiemy odpowiedzialność za nasze tworzenie i staniemy się również programistami. Niezależnie od tego, co zrobimy z naszym życiem, w jaki sposób będziemy siebie traktować czy rzeźbić, i tak podlegamy jeszcze tysiącom innych procesów twórczych. Każdy człowiek widzi nas po swojemu. Przypomnij sobie sytuację, kiedy kilka osób o kimś rozmawia. Prawda, że często różnie tę osobę widzą, inaczej opisują nawet jej cechy fizyczne. Może się jawić jako piękna, przeciętna i wręcz nieładna. Przeczytałam niedawno Anne from Green Gables, żeby ćwiczyć angielski. I jest tu świetny przykład, jak odmiennie postrzegali Anię ludzie, jakim cudownym zjawiskiem była dla Mateusza, dziwną, zaniedbaną dziewczynką dla Maryli, brzydkim, podejrzanym dzieckiem dla pani Linde, a kilkunastoletni Gilbert natychmiast zapałał do niej uczuciem, polubił ją i za urodę, i za charakter. Tak, jesteśmy postrzegani przez ludzi w różny sposób, w zależności od tego, na co dana osoba zwraca szczególną uwagę, co o nas wie i co z tego uważa za najistotniejsze. To, jak nas ktoś widzi, zależy także od tego, co o nas myśli i mówi, co często powtarza. Gdy usłyszymy o kimś jakieś zdanie, nie przyjrzymy się dokładnie, czy jest ono prawdziwe, powtarzamy je i ani się obejrzymy, jak postrzegamy kogoś dokładnie tak, jak to pierwszy raz usłyszeliśmy. Sporo takich sytuacji ma miejsce w pokojach nauczycielskich, pewnie całego świata. Wszak nie jest łatwo powstrzymać się od radykalnego oceniania uczniów i dzielenia się swoją opinią z koleżankami i kolegami po fachu. Nie mamy większego wpływu na to, jak nas widzą inni, choć możemy zadbać o właściwy wizerunek oraz wyjaśniać zjawiska, które mogą nas pokazywać w świetle mniej korzystnym niż byśmy chcieli. Mamy natomiast duży wpływ na to, jak my będziemy postrzegać innych, jak będziemy tworzyć dla siebie i naszych relacji te osoby. Dobrą zasadą jest szukanie w ludziach rzeczy dobrych, tak by właśnie na nich można było się koncentrować.
Nie warto wypowiadać zbyt szybkich sądów, a już na pewno powtarzać ich, zwłaszcza jeśli nie są pochlebne. Wielokrotnie przekonałam się, że to, co słyszałam o jakichś ludziach, zupełnie się nie sprawdzało w moich relacjach z nimi. Ale to pewnie dlatego, że od samego początku starałam się patrzeć na te osoby tak, by widzieć dobro. A kiedy mówiłam o nich, mówiłam o faktach. Starałam się nie nazywać, nie przypinać etykietek, aby później nie postrzegać ich właśnie przez ten pryzmat. To dobry sposób na lepsze relacje, ale także na lepszy <laughs> nastrój, nasz własny. I ludzie się zmieniają. Zmieniają się, no bo jeżeli widzimy ich w taki sposób, to w taki sposób traktujemy, to gdzieś podążają za tym naszym odbiorem, dostosowują się do niego. Możemy potem nie nadążyć z etykietowaniem. Zanim przeczytam zdanie końcowe, chcę powiedzieć, że bardzo często w ten sposób działałam w firmach. Zdarzało się czasem tak, że szef danej firmy czy dyrektor albo inna osoba, która mnie zaprosiła do szkolenia, koniecznie chciała mi powiedzieć coś o jakichś pracownikach. Koniecznie chciała mnie poinformować, jacy to są ludzie. Bardzo prosiłam, żeby mi tego nie mówili i mówiłam, że ja sama sobie wyrobię opinię na temat tych ludzi. I to było naprawdę bardzo dobre. Czasem udawało mi się potem odwrócić opinię tych szefów, która oczywiście była często nie bardzo dobra. I zdanie kończące ten rozdział. Jeśli ktoś chce cię uprzedzić, z kim będziesz miał do czynienia i przekazuje ci niekorzystne informacje, powiedz, że chcesz sobie wyrobić własną opinię. Może nie jest to najłatwiejsze, ale dobrze się po tym poczujesz. Nie słuchajmy opowieści o tym, jak inni widzą określone osoby. Zbyt wiele czynników składa się na to, abyśmy mogli się tym kierować. A jeśli się będziemy tym kierować, jeśli w to uwierzymy, no to konsekwencje tego będą już związane właśnie z tym odbiorem. A to wcale może nie być dobre. I drugi rozdział o krótkim tytule Stop. I wstępne zdanie, cytat z mojej książki. Nie można pozwalać innym ludziom wkładać do naszej podświadomości cokolwiek sobie życzą. Jeszcze raz. Nie można pozwalać innym ludziom wkładać do naszej podświadomości cokolwiek sobie życzą. To nasza podświadomość. Nie ma tego w książce, ale ja to mówię. To nasza podświadomość, mamy prawo ją chronić, mamy prawo ją programować, mamy prawo zrobić z nią to, co chcemy. Natomiast inni ludzie, próbując, bo próbują ze wszystkich stron, mogą mieć do nich dostęp wtedy, kiedy my na to pozwalamy.
Grzeczność grzecznością, dobre wychowanie zawsze będzie cnotą, jednakże nie możemy składać naszego osobistego szczęścia na ołtarzu tych cech. Jeszcze raz, bo to ważne. Grzeczność grzecznością, dobre wychowanie zawsze będzie cnotą. Jednakże nie możemy składać naszego osobistego szczęścia na ołtarzu tych cech. Te cechy powinny służyć naszemu szczęściu, a nie mu przeszkadzać. Rozmawiając z nami, ludzie rzadko liczą się z naszym szczęściem, swoim zresztą także. Zwykle ich działaniem kieruje chwila, chęć zredukowania jakiegoś napięcia, wyrzucenie z siebie czegoś i podzielenia się tym z nami. Znakomicie, kiedy są to rzeczy radosne, pozytywne, czy ważne albo mądre. Czasem to, czym się dzielą, nie jest wprawdzie radosne, ale jest dla nich naprawdę ważne. Chcą od nas wsparcia, pomocy czy choćby wysłuchania. I wtedy to oczywiste, że słuchamy, nawet jeśli ci ludzie nie są nam specjalnie bliscy. Wynika to z naszej szlachetności, współczucia, czasem z miłosierdzia. A kiedy naprawdę kochamy siebie, to i te działania powodowane są miłością. Czym innym jest jednakże słuchanie ludzi w potrzebie, a czym innym wysłuchiwanie wszelkich żalów, pretensji, krytycznych ocen innych czy wizji wynikających z podejrzliwości i rozgoryczenia rzeczywistością. Ludzi z gatunku tych drugich lepiej nie słuchać. Nie wierzę w powiedzenie, z kim przestajesz, takim się stajesz. Wszak równie dobrze to mój wpływ może być silniejszy. Tak, ktoś może się stać taki jak ja. Wcale nie muszę się stać taka jak człowiek, z którym przestaję. Nawiasem mówiąc, jeśli bardzo mi ten człowiek nie odpowiada, to po prostu przestaję z nim przestawać. Jednak jest raczej oczywiste, że to, co słyszymy od ludzi, wpływa na nasz nastrój, na to, co odczuwamy w danym momencie, a często zapada nam w podświadomość. Ludzie nastawieni do świata na nie zanieczyszczają powietrze psychologiczne. Tak dbamy o powietrze naturalne, o atmosferę, a przecież powietrze psychologiczne jest równie ważne. Warto jest również o nią dbać. Trzeba się przed tymi zanieczyszczeniami chronić. Jak? Niektórzy mówią, że jednym uchem wpuszczają, drugim wypuszczają. To nie jest najlepsza metoda. Nie chroni się w ten sposób podświadomości. Ona i tak się programuje. Obniża się samoocenę, bo nie staje się odważnie w obronie siebie i być może nieświadomie okazuje się lekceważący stosunek mówiącym osobom. To nas nie chroni i nie wprowadza również żadnych nowych informacji do świadomości takich osób. A przecież dobrze by było, żeby i one wiedziały, że takie zachowania nie są najlepsze.
A takie informacje mogłyby zmienić ich patrzenie. Jestem za tym, żeby odważnie i spokojnie wyjaśniać własne stanowisko w tej sprawie. Ja mówię wtedy mniej więcej tak. Wybacz, ale wolałabym tego nie słuchać. Nie wnosi to niczego dobrego ani w twoją, ani w moją sytuację, a niepotrzebnie psujemy sobie nastrój. Porozmawiajmy raczej, jak to zmienić, albo powiedz mi, co dobrego przytrafiło ci się w tym tygodniu. Często wystarczy, jeśli stanowczo mówię, często to wystarczy, a jeśli nie, to stanowczo mówię stop. Przestań. Mam prawo siebie chronić. Mam prawo dbać o moje powietrze psychologiczne. Ty również masz takie prawo. Następnym razem, gdy znajdziesz się w podobnej sytuacji, odważnie broń swojego powietrza psychologicznego. Raz jeszcze powtarzam, można powiedzieć, wybacz, ale wolałabym tego nie słuchać. Na przykład. Jeżeli ta osoba nie rozumie, możemy dołożyć. Nie wnosi to niczego dobrego ani w twoją, ani w moją sytuację, a niepotrzebnie psujemy sobie nastrój. Jeśli i to nie pomaga, wtedy stanowczo mówimy stop. I już. No a co zrobimy w ogóle generalnie z taką znajomością, to już zupełnie inna sprawa. Jak kochani, bardzo proszę, piszcie, co sądzicie o tych moich krótkich audycjach. To dla mnie bardzo ważne. I bardzo proszę, zachęcajcie inne osoby do tego, aby wchodziły na mój kanał. Dla mnie również bardzo ważne są wasze komentarze, ważne są wasze subskrypcje, dlatego że od tego zależy, czy kiedyś będę mogła mieć jakieś pieniądze z tego kanału. A przecież robię te wszystkie rzeczy za darmo. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.